Państwa w jakiś błąd chyba chcemy wprowadzić, dlatego że z okazji siedemdziesiątej rocznicy akcji na Krügera, na Wilhelma Krügera, która miała miejsce dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, spotykamy się dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, więc niedokładnie w siedemdziesiątą rocznicę tego, tej akcji zbrojnej podziemia, ale no, taki był właściwie impuls. Jak patrzę po twarzach, no to z kolei pan doktor Janusz Baster to jest ta osoba, która troszkę nas sprowokowała i zachęciła do e, rozprawianiu i o przypominaniu i o dyskusji wokół państwa podziemnego. Pan doktor uczestniczył przecież tutaj w zeszłym roku w takiej debacie poświęconej państwu podziemnemu. E, czy tylko Warszawa to tytuł e, tej debaty, która no, jest tak też specjalnie pomyślana i w tym sensie inna od tych poprzednich debat, że dzisiaj uczestnikami debat są osoby spoza Krakowa. To tak przemyślne, przemyślne działanie. Postanowiliśmy oddać głos naszym gościom, żeby troszkę popatrzyli na, na Kraków i na mm, dziedzictwo państwa podziemnego i z dystansu, to znaczy z dystansu takiego trochę dalszego. I w związku z tym obecność dzisiaj pana profesora Tomasza Szaroty. No, pana profesora tutaj nie trzeba przedstawiać, ale na pewno najbardziej znaną pracą to są, to jest życie codzienne okupowanej Warszawy, wiele wydań. I z kolei no, z nie tak odległego, ale jednak Rzeszowa przyjechał pan profesor Grzegorz Ostasz. No, na pewno rozpoznawalny, przepraszam panie profesorze, ale z, głównie z, tutaj w tym, w tym gronie z tytułu monografii podokręgu Rzeszów, Okręgu Krakowskiego Armii Krajowej, choć dzisiaj pan profesor to y, dziekan Wydziału Zarządzania Politechniki Rzeszowskiej. Zgodnie z, powiedziałem prawdę, tak? Zgadza się wszystko, panie profesorze. W związku z tym pozwalam sobie tu już oddać głos panu Łukaszowi Wojtusikowi, Radio Kraków, który dzisiaj będzie miał przyjemność debiutować w tej roli prowadzącego jedną z debat krakowskiego kolokwium. Bardzo proszę.
No i zostałem postawiony w takiej niewdzięcznej funkcji, bo muszę tak tylko ciut pana dyrektora poprawić, a mam nadzieję, że już później będziecie państwo poprawiać mnie. Łukasz Wojtusik, Radio Tok F M. Siedziba krakowska.
Ja przygotowując się, mam taką prośbę, przygotowując się do, tej, do tego spotkania i rozmawiając tutaj z profesorem Szarotą i z profesorem Ostaszem, ustaliliśmy taką formę, którą mam nadzieję Państwo przyjmiecie jako również swoją. Tą pierwszą część chcielibyśmy, ja chciałbym zadać kilka krótkich pytań. No i mam nadzieję, że i pan profesor Szarota, i pan profesor Ostasz się do nich odniosą, a później chcielibyśmy oczywiście włączyć Państwa. Tylko mam jedną prośbę. Jeżeli oczywiście będzie takie pytanie niecierpiące zwłoki, a dotyczące bezpośrednio tematu, to oczywiście można je, można je zadać. Mam tylko prośbę ogromną, by były to pytania, a nie